Dzień dobry kochani, witam was serdecznie. Tutaj u mnie jesteśmy w Animal Shelter i dostaliśmy maila z podziękowaniami za pupila. Dzień dobry, mój nowy zwierzak jest przecudowny, ten z waszego schroniska, którego postanowiliście mi dać. Spełnia wszystkie moje oczekiwania, co mnie bardzo cieszy. Proszę, przyjmijcie ten prezent. Uuu, jako wyraz mojej wdzięczności. Fajnie, będzie na karmę. Super, oznaczamy jako przeczytane i zobaczmy sobie, co tutaj się dzieje, bo w ostatnim, od, ostatni raz właśnie tu, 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 coś było nie tak i ja nie mogłam w ogóle wyjść stąd, nic nie mogłam za bardzo zrobić. Ja nie wiem, co tu u moich zwierzaczków jest. Jednego mamy na razie, jednego, dobra. Bo ja chciałam dwa, ale dobra. Okej. Okay. Pogłasiamy. Pogłasiamy. Więcej informacji. Sekundu, uno momento. Dobra, ja powinnam tobie zrobić zdjęcie, ale... Czy to jesteś ty? To chyba ty jesteś. Dobra, wiecie co? Chodźmy w takim razie. No właśnie, ja tak... Nie no. O. Okej. Okay. <laughs> Idę z y, psiastkiem, nie? Do komputera. Okej. No, to jest ten kot, czy nie ten kot? Bo teraz to się zastanawiam. Nie wiem. Okej. Okay. Zwierzaka, zwierzęta w schronisku. Mamy Kukiego. Więcej informacji. Nie ogłoszono. Znajdź nowy dom. Smutna historia. Kuki został porzucony. Poprzedni właściciele zostawili go w domu i nigdy nie wrócili. Gdyby nie sąsiedzi, Kuki umarłby z pragnienia lub głodu. Wszyscy zasługują na drugą szansę, prawda? Z pewnością Kuki chciałby ponownie zaufać ludziom. Jejku, Kuki. O. Dobra. Znajdź nowy dom. Mamy ogłoszenie dla naszego zwierzaczka, także bardzo z tego powodu się cieszę. Zobaczmy, tutaj mamy zwierzątka do adopcji. Chudy biedak za chudy. Teo wygląda jak tak niemrawo. Wszyscy się zgodzimy, że Teo potrzebuje dużo opieki, ciepła, miłości i dobrego domu. Okej, przyjmij zwierzaka. Teo, akceptuj. Dobra, no to zaczekamy, moi drodzy, na naszego nowego pupila. Mamy maila? Już? Zaczekajcie, chodźmy tutaj do wiadomości. Okej, nazywam się Luther Lord. Interesuje mnie kot Kuki, mianowicie adopcja tego zwierzaka. Mam nadzieję, że Kuki dopasuje się do kilku moich wymagań. Mam w domu dzieci. Musi je lubić, musi być inteligentny, raczej cichy i nie chcę, aby był agresywny. Dobra, wejdźmy sobie tutaj do naszego Kukiego po więcej informacji. Psotny, szybko się nudzi, pełny brzuszek. Ojejku, ale jesteś psotniczkiem, no to ja nie wiem, kurczę, powinieneś nie dość być grzeczny, tak, dla tych państw. A tu jestem moją... Mhm. O, Pełny brzuszek on ma zaś. A nie, bo... Dobra, tak zrobimy. I zobaczymy, co nam z tego wyniknie, moi drodzy. Już idę, biegnę. Biegnę. To chce jeść. Jejku, już taki głodniutki przyjechał do nas. Ojoj. Ojoj, odłożymy. Tak? I już tutaj, gdzie my mamy jedzonko dla kotka? Mamy wodę. Napełnimy ci wodę. O. I jeszcze jedzonko dla Kuki. Dla, dla Teo. Dobra. Okej. Ty sobie pojedz, sobie jeszcze połazisz tutaj, tak? Tu jeszcze nikogo nie ma. Okej. Mamy znowu maila, nie? Yy, yy, interesuje mnie kot Kuki, mianowicie adopcja tego zwierzaka. Mam nadzieję, że Kuki, no ale już nie. Kuki już, wiecie, idzie do nowego domu. Chodźmy. Okej, no to chodźmy tutaj. Tu jesteś. Kuki. Idziesz do nowego domu, mój malutki. Mam nadzieję, że będziesz szczęśliwy, bo wiecie, tam te cechy to tak... No. Okej. Pa! Pam, parararam. Dobra, ja bym to... Ojejku, kiepsko. Oj, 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 dobra, trzeba się bardziej wsłuchać, że tak powiem, w wymagania. No będzie dobrze, no. Dobra. Tu odpady. Z następnym zwierzaczkiem będzie lepiej. <laughs> Co nie? Tutaj mamy coś? Nie. Dobra, posprzątamy sobie. Tam Kiciowi daliśmy jeść, także spoko. Bardzo dobrze. Tutaj też nic nie mamy, także możemy się tego również pozbyć. Chodźmy, dajmy sobie tu. Dobra, cacy. Idziemy do naszego zwierzaczka, bo chciałem mu fotki porobić. W ogóle cześć, jesteś szczęśliwy, czy nie jesteś szczęśliwy? Co? Jaka situation u ciebie? Kupcie ci się chce, bo tutaj... Mhm. Tu jest kuweta. O, masz kuwetkę. Mam tyle tych misek, że daj ta spokój. On może być takim chyba głodomorkiem, mi się wydaje. Także możemy mu jeszcze... Nie, nie to jedzonko, to dla kiciusiów. To dla kiciuśków. Dobra. Okej. Pogłosiamy, pogłosiamy. Eee, piciu się chce, no to czemu się nie napijesz, co? Dobra, i za chwileczkę pójdziemy, weźmiemy, yy, zrobimy mu zdjęcie. Co nie? Jest lusycko. Opa. No. <laughs> Jaki fajny. Dobra, trzeba to posprzątać. Okej. I lecimy, lecimy. Posprzątamy kuwetę. Wyrzucimy, żeby to było czysto. Okej. Mam tutaj, tak, mam tutaj mały rozgardiaż. Yy, mamy laser? Mamy. Dobra. Chodź. Chodź, weźmiemy. Nie, nie tu. Chodź na zewnątrz, pobawimy się troszeczkę. Dobra. O. O.
<laughs> Jo. Patrzcie, jak fajnie, nie? Jak jest zadowolony. Bawimy się laserem. Wszystkie koty lubią się bawić tymi laserami? <laughs> Fajnie, fajnie. Dobra. Okej, moje miłe kotko. Zrobiliśmy ci zdjęcie. Także udamy się do komputera i wystawimy naszego kicia, aby ktoś mógł się nim zaopiekować. Nie wiem, czy trzeba czekać, aż się tak zeskanuje, w sensie tak tutaj wizualnie, czy... Nie wiem. Co tutaj mamy? Mm. Kuki, kuki już wiecie. <laughs> Kuki już wiecie. Okej, ogłoszono, anuluj ogłoszenie kuki. Wróć to. Więcej i... Aha, głuptas i pełny brzuszek, a tutaj mamy jedną niewiadomą. Trwa na tyle ludzi, aby zostać oddanym do adopcji, czyli tutaj musimy być. Dobra. To będzie dobrze. Będzie dobrze, będzie zadowolony. Może weźmiemy jakiegoś pieska, termin upływa. Ojoj, ktoś znalazł to maleństwo w kanale, zwierzę z pewnością by zginęło, gdyby nie pomoc człowieka. Kurczę, ale nie mogę go zabrać, mogę tylko kota zabrać. E, dobra, to weźmy Toma. Widzisz tego słodziaka, to małe zwierzę miało zostać użyte do walk zwierząt. Naprawdę? Co wy mówicie? Z jaj. No wiecie co? Wiedź w tryb budowy. Wiedź w tryb budowy? Jak? Tom bardzo cuchnie, musimy go umyć w takim razie. To chodź tu. Czy ja cię mam umyć? Gąbka. Brodzik potrzebny. A skąd ja brodzik wezmę? Muszę brodzik kupić. Nie, brodzika tu nie mam, brodzika tu nie mam. Nie, nie. To kuweta. Idziemy do sklepu. Coś kupić. Jakiś brodzik. Idziemy kiciusia myć. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, chodźmy tutaj do sklepu. Jedzenie, medycyna, higiena. Kuweta. Yy, Okej, tu nie ma. Hmm. Gdzie jest brodzik? Może ja mam brodzika, nie wiem. Pewnie tak jest. No ale to gdzie? W jakim pomieszczeniu? Tu mamy kosze. Tu mamy baniak z wodą. Ech, tutaj możemy odłożyć przedmioty. Mhm. Skąd ja... Gdzie jest brodzik? Czy ja nie mogę kupić brodzika? Tu? No już, kiciusiu. Chyba że jak wyszczotkuję, to będzie czysty? Yy, nie mam pojęcia, czy to coś pomoże. Głodny. Zjedz sobie tu. Tu. Postaw. No. Naprawdę nie mogę tutaj? Dobra. Ty sobie zjesz, tak? Yy, tak, jedzonko, pićko. Masz, masz coś tam do picia, okej. A z tobą jak sytuacja wygląda? O, ciebie już byśmy mogli, Teo. Dobra. Chociaż wiecie co, może jeszcze troszeczkę, tak żeby faktycznie ta miłość była taka duża. To i wiecie o co chodzi, o to zaufanie właśnie wobec ludzi. Tak. O, możemy cię wyczesać. Oj, zostawię cię tu, bo ja gdzieś tutaj szczotkę rzuciłam.
O. Chodź. O. Ej, stój. Stój, Teo. Patrz, jak cię szczotkuję ładnie, no. Tak cacy będziesz wyszczotkowany. Cacy, cacy. No. Od razu będzie lepiej. Od razu tych kłaków będzie mniej. <laughs> Nie, nie zabawisz się kłaczkami. Dobra, ale to by się chce ogólnie pić. To ja bym cię tutaj dała. Tamta kicia sobie śpi. Dobra. O. Pójdziesz pić? Bo ja myślę, że to by się chce pić. Dobra. Chodźmy w takim razie. Wystawimy naszego Teo. Sia. Teusia. E, dobra. Mm, Teo. Już możemy załaduj. Okej. Wybierz. Znajdź nowy dom. Tutaj ogłoszenie rozrabiaka głupta z pełny brzuszek. Ja jestem ciekawa, jak to będzie. Czy coś się uda. Dobra, mamy wejść w tryb, tryb budowy. Up, opuść tryb budowy, tokeny dobra, zadania, kup klinikę, rozbudowa lecznicy, klinika. Hmm. Chyba muszę najpierw kupić miejsce. To gdzie? Jak myślicie, gdzie powinnam? Tu? Nie mogę. Jak się odwraca? Mi się da jakoś łatwiej, ja nie umiem. Dobra. Okej. Przygarnij nowego kota. Dobra. Mamy przygarnąć nowego kotka. Mamy trzy e-maile. I tak, Teo. Nazywam się Maria Bright. Interesuje mnie kot Teo, mianowicie adopcja zwierzaka. Mam nadzieję, że Teo dopasuje się do kilku moich wymagań. Wytrzymały pęcherz, spokojny i nie znosi hałasu. Cichy, nie lubi problemu, nie może być nieśmiały i inteligentny, ufny. Nie może się szybko nudzić. Anastazja to, no to tutaj by nawet tak pasowało, nie? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, czy to będzie to, czy to nie będzie to. Dobra, mamy przygarnąć kotka. No to chodźmy tutaj. Aha, nie mogę jeszcze, bo przecież ten. Muszą odebrać najpierw od nas ko ko kotka. Kotka. Okej, to zaraz przyjadą po Teo. Mm, tobie się jedzonko chce. Dawaj. Dobra. Okej, już idę. Już tylko wody mu naleję troszeczkę. O. Dobra. Chodź. Mam nadzieję, że tym razem uda się z nowym domem. Okej, to cześć. Cześć, kotusiu. Czekamy na wiadomość mailową. Więc zobaczymy, jak to będzie e, wyglądać. Teraz tak, mamy... No dobrze. Myślałam, że będzie gorzej. Okej, kot, y, ktoś znalazł to maleństwo w kanale. Zwierzę pewnością by zginęło, gdyby nie pomoc człowieka. Przyjmij zwierzę. Cat, no to cat. Przygarnij nowego kota, także za chwileczkę będziemy mieli nowego kotka.
A zobaczmy jak u naszego obecnego. Ojejku, ale szybko przyjechali. Kurczę, nawet nie zdążyłam wyjść. Kat bardzo potrzebuje jedzenia. Boże, taki głodniusi do nas przyjechał, no. Już damy, o, tu, chodź tu. Weź zwierzaka do lecznicy dla zwierząt. Postaw kota na stole operacyjnym. O rany boskie. Aż się boję, co to będzie, ale niech sobie zje najpierw. Okej, ku. Mhm. Dobra, jedzonko mu wzrasta. Będzie dobrze, ale jest bardzo ufny. Szok, szok jaki jest ufny kotek, no patrzcie. Mm. Za chwileczkę będzie gotowy tak naprawdę. No. Ale będzie dobrze. Będzie dobrze. Dobra, chodź, kiciusiu, bo musimy cię zabrać na stół operacyjny, tylko jak ja tam wle wlezę. Ja tu mam drzwi? <laughs> Wcisnę się tu jakoś? Okej, jesteśmy na miejscu. A ja muszę sobie kupić chyba stół. stół. Postaw na kota, kota na... Nie można włożyć do plecaka, ale ja nie chcę. Dobra, ja chyba muszę kupić najpierw. No bo spróbuję odstawić zwierzaka gdzie indziej. Dobra, to wiecie co? Ja muszę zobaczyć. Muszę kupić stół operacyjny w takim razie. Na to wychodzi. Ale właśnie nie wiem, czy przez komputer, czy jakoś tam w tym pomieszczeniu. Chodźmy tutaj. Yy... Medycyna. Bandaż, krople, penseta, golarka, tabletki. Um, no chyba nie tu. Może w tryb budowy? Mm. Biura. Lecznicy? Nie. Meble. Kliniki. Stół medyczny. To chyba ten stół, nie? Na to wychodzi, no bo tutaj już nic. Dobra. Okej, dajmy tak. No i lecimy znowu po naszego kotunia i zobaczymy, o co w tym chodzi. No. Hmm. Tu jesteś. Chodź. Chodź do mnie, grzeczny kotku. Idziemy, zobaczymy, o co w tym chodzi. Siup, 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 siup. Okej. Znajdź i weź pensetę. Kleszcz wbił się w ciało kotka. Ojejku, chwila, ja nie mam pensety kupionej. <laughs> O rany, zero przygotowania, po prostu dramat. Że można jakoś inaczej wchodzić w tryb kupowania, to dajcie znać, no bo widzicie. Dobra, rozbudowa lecznicy.
Wiecie co, ja się gubię, nie? A nie, bo to nie było tutaj. Wyposażenie kliniki, penseta. Penseta była w tamtym, nie rozbudowie, tylko medycyna. I penseta dodaj do koszyka. Dobra, to to byśmy sobie zamówić chcieli. Jest już zamówienie, zamów. A weszłabym sobie jeszcze tutaj. Rozbudowa myjni. Meble. Pralka, półka, brodzik. A ja nie mam myjni. Kurde, a to super by było. Budynki. Zaraz idę. <laughs> Rozbudowa myjni. tysiąc czterysta pięćdziesiąt. To ja mam tyle. Nie mam miejsca. Dlatego? Próbujesz y, token rozszerzenia terenu. Otrzymujesz... Ach, no dobra. Biegniemy po pensetę. I wyciągamy kleszczura. Chodźmy. Okej. Mm, penseta. Weź pensetę, następnie ostrożnie chwyć nią kleszcza, zacznij go usuwać poprzez poruszanie myszką zgodnie z kierunkiem strzałki. Dobra. Biegnę z tą pensetą jak na zabicie, nie w tą stronę, ran boskie. Kotek czeka, a my wiecie, z pensetą tak biegniemy, no. Okej. O. O. Wrzuć kleszcza do metalowej miseczki, potem odłóż pensetę. Zabić go. Co teraz? Odłożyłam pensetę. Ej, kleszcz zniknął. A gdzie ja mam odłożyć pensetę? Czy ja tu mam odłożyć? Aha, tu, okej. Oddaj do adopcji zwierzaka. Uratowaliśmy kotka od kleszcza niedobrego, złego tego. No. Super, tutaj śpisz. No dobra, i jak tutaj situation wygląda? Ty jeszcze nie jesteś taki ufny, a ty, mój drogi? O, ty jesteś pięknie ufny, dobra. Super, no to myślę, że tobie byśmy zrobili zdjęcie. Od razu, jak sobie śpisz tak słodko. Dobra, biegniemy od razu. Od razu biegniemy przed siebie. I skaner. Mm. O. Kolejny kotusiusiu. Kotusiusiusiu. Na twoim koncie bankowym pojawiły się nowe środki w kwocie od Fundacji Animal Shelter. Ja cię dziękuję, ale super. Dobra. Ogłoszono, wróć i teraz możemy Toma, tak? Znajdź nowy dom. Spójrz na tego zwierzaka, słodkie jest, prawda? Okej, załaduj, proszę, wybierz. Znajdź nowy dom. Rozrabiaka, agresywny, pełen brzuszek i nieszczęśliwy. O Jezu, no. Powiem wam, reklama jak nic. Aha, czy my znajdziemy dla niego dom? Lojalność grzeszny może się szybko nudzić. Skasuj, to już wiem, że no niestety będziemy czekać po prostu na kolejne wiadomości mailowe tutaj. Ale super, bardzo się z tego powodu cieszę i będę się cieszyć, jeśli dla naszego zwierzaczka znajdziemy również nowy dom. Pomimo, że jest taki rozrabiaka i agresywny, to tak wiecie, może być ciężko. Co my tutaj mamy?
Mm, yy. Zwierzak powinien być grzeczny, powinien, ale no, no nie jest. <laughs> Także chyba tutaj nam nie wyjdzie. Usuwamy. Dobra, kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do oglądania innych serii na moim kanale. Zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!